To przemówienie prezydenta Dudy przejdzie do historii jako hołd, podziękowanie i przeprosiny dla tych, których Polska leży na sercu i dbają o nasze bezpieczeństwo.
Chcę jeszcze raz, wyrażając dla Was najwyższy szacunek, przeprosić Was jako prezydent Rzeczypospolitej za wszystkie przykrości, których doznaliście ze strony różnych naszych rodaków, nieraz nieodpowiedzialnych, a nieraz po prostu bezczelnych i chamskich, którzy ośmielali się poniżać żołnierzy i funkcjonariuszy, którzy ośmielali się szargać polski mundur, którzy ośmielali się próbować szargać wasz honor. Chcę was zapewnić, że prawdziwego żołnierskiego i służbowego honoru funkcjonariusza Rzeczypospolitej nikt nie jest w stanie zszargać, jeżeli on realizuje swoje zadania dla Polski, co do których składał czy to wojskową, czy to służbową przysięgę. Chcę wam także powiedzieć, że każdy, kto uczciwy w Rzeczypospolitej, zawsze był z wami i stał murem za polskim mundurem. Dziękując i będąc wdzięcznym za służbę, którą realizujecie, stania na straży interesów i granicy Rzeczypospolitej Polskiej.